Przecież to nie jest takie proste nie odebrać telefonu, nie zajrzeć, nie dowiedzieć się, po co klient dzwonił. Nie jest proste, bo się ciągle boisz, że coś się wykrzaczy, bo ciągle nie ufasz sobie i swojej pracy. Możesz poczekać, naprawdę. Możesz wytrzymać to napięcie. Na początku będzie trudno, obiecuję ci, z czasem odkryjesz, że możesz wyczekać napięcie. Ja uwielbiałem ten czas, gdy po urlopie miałem piętnaście, dwadzieścia albo trzydzieści kopert nieotwartych i sobie nożykiem otwierałem i sprawdzałem, co jest do zrobienia. Byłem wypoczęty. Odbierałem pocztę wtedy, kiedy ja miałem zasoby na odbieranie poczty, a nie wtedy, kiedy listonosz ją zechciał przynieść tylko dlatego, że sąd w końcu zechciał się zająć sprawą, którą nie zajmował się przez ostatnie półtora roku. Szanuj siebie tak, jak inni szanują siebie. A nawet lepiej. Powiadomienia z Outlooka, z innego programu pocztowego, powiadomienia z telefonu. Po co ci to wszystko? Wyłącz to w cholerę. Zobaczysz, będzie ci się żyło łatwiej. Zajrzysz do aplikacji, zajrzysz do programu pocztowego wtedy, kiedy ty tego chcesz, a nie wtedy, kiedy chce tego nadawca twojej wiadomości. Twoje skupienie to klucz do twojej efektywności. Gdy jesteś skupiona na jednej rzeczy, gdy jesteś skupiony na jednej rzeczy, twoja efektywność jest największa. Każda przerwa wywala twój układ nerwowy i twój układ kognitywny, czyli twój mózg, twój umysł, twoje połączenia neuronalne z zadania. Czas powrotu do zadania zajmuje ci dodatkową energię. Dlatego skupienie jest tak bardzo ważne, skupienie na jednej rzeczy.